Ale nie, słuchaj, słuchaj, tego mokrego już nie będę zostawiać, bo zobacz, co się dzieje.
A, co to? Boję się, tak, boję się. Czy zaklejone, czy po prostu już nie ma. Nie wiem, to te puszki jeszcze, czy...
A chude, zobacz, jakie chude.
Ten czarny taki jest. Gdzie jaką lecznicę znaleźć, która by przetrzymała?
Boże, on nie widzi.
Skromny ten uch. Mm.
Niedawno.
Mm. Dobra. No. Mhm. Dobra. A, bo to tu
Ja myślałam. Może ciepło tam się...
No, ten czar, no właśnie ona i ten, że o nie wiem, czy to dziewczynka, czy to chłopak.
To jest chłopiec raczej. Żeby tylko ona nie poszła.
Czarny. Wiesz co, z, z tego, z, wiedziałam, że to jest długo właśnie powiedziała. Też coś mówiła? Że widziała to takie jeszcze mniej. Trochę małe. Mhm. No dobra, wiesz co, będziemy tutaj coś jeszcze kombinować inaczej, bo tam jeszcze musimy jakieś te budki jakoś, jakoś jeszcze te dwa to są takie w miarę.
piętnaście dwadzieścia kocic. Większość już jest z brzuchami. I kilka brałam już na ręce, tak.
Tak?
No, są oswojone.
Gdzieś ktoś sprzątnął, bo ona chodzi tam na bloki, ale to jest z tych, bo tutaj było takie te dwie, trzy kocice.
Tam stanęła. To to jest takie malutkie. Takie.
No mówię to właśnie, może byśmy jakąś karmę zorganizowali.
Ja, z, ja z, kontakt wezmę i pewnie wie pan będzie karmiła w te dni, co tego, bo nie codziennie karmi, tylko w te dni, co będzie
Mhm. Mhm.
Ale tu są, tu są
karmiła i jak
No.
takie...
będzie karma, to będzie karmiła.
Lepiej bym prosiła dzwonić albo rano, albo już pod wieczór, bo mam duży ogród, tak jak pani widzi łapy.
O której?
Jak pójdę w ogród, tyle mi jest kwiatów mam dużo.
O dwudziestej? Mhm.
Nie. Tylko. Malutko, co moje, oj, uszki bolą, strasznie chore masz uszki bolą.
Pani zobacz. Dziewczynka.
Oj, na drzewach to nie lubicie, przecież ja kiedyś mówię, że to na drzewo, tam do palnika języka dostaje kawałeczek nawet roz.
Całego. I też języczek na wierzchu.
Wzięłam do domu, a już tyle ja w domu gotowałam. Jak znajdę, to chyba no przecież zawinę, zawiozę, żeby co mi trzeba ubierać. Albo na przykład we wszystkie święte, to tutaj nie ma żadnego. Jak nieraz przyszłam, obeszłam, obeszłam, nigdzie nie ma, albo czasami szłam.
Jedzą. Aha.
Kiedyś tam byłam przy grobie.
Malutki trochę.
Siano złożyłam, sobie do karmić, raz jeszcze miała przyszły rok tutaj pod śmietami. Gdzie oni to robią, niedaleko. Gdzie oni tam przykryli, to przychodziłam karmić, one potem krzywym tymi.